Ale duchy nie istnieją.
Ja jednego widziałam, jak lewitował nad ziemią.
Co się stało?
O, masz ci los.
To tylko usterka techniczna. Napraw to proszę. Sprawdź bezpieczniki. Zawsze padają. Zaraz się tym zajmę.
Kiedyś jak się krowa cieliła o 4 nad ranem, też tak ciemno było jak teraz. Wtedy ją widziałam, białą damę lewitowała nad ziemią. I ja mówię do niej, na coś tu przyszła?
I na co przyszła?
A ja nie wiem, tego nawet najstarsze cygany nie wiedzą, ale poszła, pogoniłam.
Oddajcie!
Z perspektywy nauki to ciekawy przypadek.
Oddajcie!
Czego chcesz, duchu? Mam tylko Pikachu. Zabierz Marcina!
Oż ja cię zaraz!
Oddajcie mój telefon!
Za moich czasów duchy były spokojniejsze, przychodziły, zjadały zupę i szły do domu. I aż cię zaraz!
Cześć!
Dziecko drogie, o wszechświecie, telefon, autyzm cyfrowy.
Fajnie, że jesteś.
To short z naszego nowego serialu na Stargaze. Zobacz, link w opisie.